Ty na pewno wiesz, że internauci to świetni detektywi i wyczaili, że apartament na Mokotowie sprzedajesz.
<gasps> Tak?
<laughs> Czemu? Taki ładny, czemu?
Od czasu do czasu w życiu trzeba coś zmienić. My postanowiliśmy się e, przeprowadzić. E, postanowiliśmy już jakiś czas temu, ale śmiejemy się, że to, to, to nie my wykańczamy mieszkanie, tylko ono wykańcza nas. Pewnie wiele osób, które e, robią remonty, dokładnie wiedzą, co mam na myśli.
Mhm.
E, no i tak w sumie mieliśmy już dużo wcześniej się wynieść, ale bardzo nam się to jakoś rozwlekło w czasie i wyniesiemy się wkrótce, mam nadzieję. jedenaście lat tam sobie pomieszkaliśmy, więc, no, więc takie mieliśmy poczucie, że czas na zmianę.
Mhm. No i idealnie. I gdzie teraz będziecie mieszkać? Jakie teraz będzie piękne wnętrze?
<laughs> A wszystko w swoim czasie.
Dobra, czyli też będzie trzeba to wszystko e, wyśledzić.
Tak, detektywi.